Czemu ból osoby, którą bardzo kochasz, cię boli? Finalnie cię zostawi, no i podwójnie zaboli. Sam się na tym przejechałem, teraz codziennością walczę. Co dzień piszę szczere teksty o tym, jak bardzo mnie boli. Czemu ból osoby, którą bardzo kochasz, cię boli? Finalnie cię zostawi, no i podwójnie zaboli. Sam się na tym przejechałem, teraz codziennością walczę. Co dzień piszę szczere teksty o tym, jak bardzo mnie boli.
Zwykła codzienność, powiadasz, no to masz. Praca, studia, studia, praca i taka jest prawda. Większość życia obowiązki, a nie sama zabawa. Rap to jest odskocznia od tego wszystkiego. Czasem mam dość, godzę się na coś takiego. Wtapiam się powoli w całe szare społeczeństwo, brnąc do tego samego celu, czyli dobrobytu. Patrzę tylko na siebie, gdy cała moja empatia zgniła, patrząc na to, co robimy kochanym. Chcesz czy nie chcesz, mechanika jest ta sama. Nazwij to chamstwem, jestem draniem zimnym. Każdy każdemu nawija jakiś na uszy makaron. Mniej lub bardziej, częściej albo rzadziej stajemy się tym, czyli tym najgorszym koszmarem.
Czemu ból osoby, którą bardzo kochasz, cię boli? Finalnie cię zostawi, no i podwójnie zaboli. Sam się na tym przejechałem, teraz codziennością walczę. Co dzień piszę szczere teksty o tym, jak bardzo mnie boli. Czemu ból osoby, którą bardzo kochasz, cię boli? Finalnie cię zostawi, no i podwójnie zaboli. Sam się na tym przejechałem, teraz codziennością walczę. Co dzień piszę szczere teksty o tym, jak bardzo mnie boli.